Kto jak nie oni znają receptę na długie i szczęśliwe pożycie małżeńskie. W Gołubiu odbyło się wręczenie medali prezydenta R P właśnie z tej okazji. dwadzieścia sześć par świętowało Złote Gody, czyli pięćdziesięciolecie pożycia, a cztery pary diamentowe, czyli sześćdziesięciolecie. Już na początku wójt Ireneusz Stencel złożył wszystkim jubilatom życzenia.
Moje najserdeczniejsze gratulacje z okazji waszych jubileuszy pięćdziesięciolecia i sześćdziesięciolecia. Myślę, że możecie Państwo swoim przykładem, swoim życiem stanowić wzór do naśladowania dla młodych ludzi, ale też stanowić dla nich inspirację, dlatego że przeszliście Państwo wspólnie, razem długą drogę. Po drodze pewnie nie zawsze było kolorowo, nie zawsze ta droga była usłana różami, trzeba było wiele, dużo wytrwałości, dużo cierpliwości, ale też dzięki temu pewnie udało się w wielu przypadkach stworzyć takie szczęśliwe, wielo, wielopokoleniowe rodziny.
Po życzeniach czas na wręczenie odznaczeń.
Dostojnym jubilatom, państwu Reginie i Edmundowi Baranowskim, w pięćdziesiątą rocznicę ślubu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia i pomyślności na dalsze lata wspólnego ży- życia składa przewodniczący Rady Gminy Stężyca Piotr Mach oraz wójt Gminy Stężyca Ireneusz Stencel. Poproszę Państwa Reginę i Edmunda Baranowskich.
Po życzeniach wystąpił zespół dziecięcy Promyki ze Stężycy oraz formacja taneczna Jowita Dance. A jaka jest recepta na długie i szczęśliwe pożycie, to wiedzą diamentowi jubilaci.
Zdrowie, radość, praca, a przede wszystkim wyrozumienie były, że trafiła nas choroba, że trafiły nas kłopoty, ale przede wszystkim e, daliśmy radę, że jeden drugiemu pomagał i że zrozumieliśmy, a Pan Bóg dał nam siły.
Wiele par wspominało, jak wyglądał ten wymarzony dzień sprzed pięćdziesięciu lat.
dwunastego października siedemdziesiątego czwartego roku, tak to było. Tak, w metrze w Słupsku mieliśmy przyjęcie, natomiast wtedy to był obowiązkowy ślub cywilny i kościelny. Kościelnego nie mogliśmy uzyskać bez ślubu cywilnego. W tym czasie kościelny, sam kościelny ślub był nieuznawany, prawda? Także musieliśmy w Urzędzie Stanu Cywilnego w Słupsku zawierać związek małżeński. No i po południu w Kościele Mariackim w Słupsku odbył się ślub kościelny.
Przepięknie, sześćdziesiąt lat temu była ogromna radość. Było, byli goście, ale przede wszystkim to był listopad, ale była piękna pogoda i pamiętamy to do dzisiaj, że łaski Boga nam służyły od początku. W naszym rodzinnym domu, w moim rodzinnym domu, w domach, w domu, w pokojach i także Było kameralnie, ale bardzo dobrze. Orkiestra, z nich już nikt nie żyje, ale byli to pan Bruno Schmidt i oni mieli taką kapelę bardzo piękną i przede wszystkim górowały walce, polki i to było piękne.
Gmina Stężyca od lat jest w czołówce gmin z najwyższym przyrostem naturalnym. To pokazuje przywiązanie do wartości rodzinnych.
Właśnie z tego słyniemy, że z tych rodzin wielu, wielopokoleniowych, wielu z tych państwa, których dzisiaj mieliśmy zaszczyt nagradzać czy, czy dekorować, no to oni właśnie tworzą takie rodziny wielopokoleniowe, mają dzieci, wnuki, prawnuki. No i, i bardzo oczywiście my jako gmina też cieszymy się, że jesteśmy na czołowych miejscach, jeżeli nie na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o ranking przybywania dzieci, urodzin dzieci.
Zatem przeżyjmy to jeszcze raz. Miłego oglądania, a wszystkim uczestnikom życzymy wszystkiego najlepszego.